Czystość moralna jest nadbudowana nad czystością fizykochemiczną. Jak ja poczuję brzydki zapach, to mam dokładnie taki sam wyraz twarzy i taki sam wzorzec mózgu, jakbym zobaczył brzydki moralny uczynek. Więc chcę Państwu powiedzieć, trochę tak podsumowując te trzy wymiary, jeszcze je tutaj przypomnę, że pierwszą rzeczą sieć bezpieczeństwa łapie ten poziom, jak ja to czuję. Jest taka fajna książka, którą Wam polecam, książka napisana w latach sześćdziesiątych autorstwa Rasmussena z architektury, Odczuwalność architektury. Więc tu masz odczuwalność placu zabaw. I my, badając mózg, wiemy, że ta odczuwalność to jest biodegradowalność, minimalizm i multisensoryczność. Potem muszą być elementy typu oferty. Co mam z tym zrobić? Tego może być wiele. To może być wielokrotne użycie, ale to musi być pewna podpowiedź. I wreszcie pewnego typu wartości. Ja chcę, żeby wasz plac zabaw, żebym ja się poczuł zaopiekowany, żeby był... Co oznacza sprawiedliwość na placu zabaw? No, że na przykład dzieci o różnej sprawności motorycznej mogą z niego korzystać. Każda sytuacja taka, że przychodzi siostra z bratem, a brat ma coś problemy z nogą i nie może użyć twojego placu zabaw, to jest czerwona kartka dla placu zabaw. Kapujesz? Ty musisz tak zrobić, że gość z krótszą nogą może tak samo korzystać, jak gość z dwoma równymi. I to jest właśnie element uniwersalnego projektowania. Potem pewne efekty lojalnościowe, tak? My lubimy być przywiązani. To bardzo dobrze powiedzieć, a ja jestem zwolennikiem tej marki. To się bardzo dobrze sprzedaje. Potem pewnego typu autorytety, czyli no właśnie to, o czym mówił pan dyrektor. Bardzo fajnie jest zbudować produkt w oparciu o zespół specjalistów. I to warto pokazać. Jesteśmy na targach, jest jakaś dyskusja panelowa, siedzi dwójka ludzi spoza firmy, z nauki, którzy mówią, owszem, to co wam proponujemy jest nie tylko estetyczne, jest nie tylko w rozsądnej cenie, jest nie tylko zrobione z dobrych materiałów, ale też na przykład pobudza rozwój dziecka. No i wreszcie daje pewien wymiar wolności. Chcę wam powiedzieć, że każda z tych wartości jest związana z pewną emocją. Jak się komuś ogranicza wolność, to się włącza emocja, która nazywa się reaktancja. Jak się komuś zabrania, to jeszcze bardziej tego chce.